Witajcie moi drodzy w trzecim odcinku działu Fizjologia roślin, gdzie będziemy mówić o tak zwanych składnikach mineralnych, a dokładnie pod kątem matury interesuje nas rola wybranych mikro- i makroelementów oraz formy przyswajalne dla roślin wybranych makroelementów. Czasami ten temat nazywa się też odżywianiem mineralnym roślin. Dzisiejszy odcinek będzie o tyle przyjemny, że tutaj już nie ma żadnych skomplikowanych zjawisk, procesów, jakichś pojęć trudnych do ogarnięcia, tak jak to było w poprzednich odcinkach z tego działu. Tu są raczej takie rzeczy po prostu do zapamiętania, z czego tak naprawdę część mieliśmy już w dziale chemia życia, więc niektóre rzeczy będą po prostu powtórzeniem. Sponsorem tego odcinka jest kurs Więcej niż matura, który daje Wam gwarancję wyniku w top 15%, czyli w 15% najlepszych wyników w danym roku. Oczywiście przy spełnieniu odpowiednich warunków. Jakie to są warunki, możecie przeczytać na stronie więcejniżmatura.pl. Ja umieszczę link w opisie pod filmem, żebyście nie musieli tego szukać. Natomiast jeżeli pomimo spełnienia warunków gwarancji nie uda Wam się otrzymać takiego wyniku, dostajecie zwrot pieniędzy albo możliwość korzystania z kursu jeszcze raz za darmo. Uważam, że jest to dość odważne. Ja na przykład nie daję Wam żadnej gwarancji, żadnego wyniku. No, daję Wam gwarancję, że staram się, aby moje materiały były jak najbardziej merytorycznie poprawne i zgodne z aktualną podstawą programową. Natomiast wynik matury to już jest całkowicie Wasza odpowiedzialność. Z kodem Ani od Biologii przysługuje Wam 10% rabatu na wszystkie kursy. Biologia, chemia, pakiet biologia, chemia oraz matematyka. Okej, wracamy do naszych składników mineralnych. I teraz na wstępie to, co już na pewno wiecie, ale żeby dobrze wejść w ten temat, to przypomnijmy sobie, że rośliny poza światłem i dwutlenkiem węgla potrzebują, no właśnie, wody i soli mineralnych. I z tych związków w procesie fotosyntezy wytwarzają sobie cukry, a następnie wszystkie inne związki organiczne, które są im potrzebne do życia. No i o ile do wytworzenia samych cukrów, czyli węglowodanów, wystarcza wodór, tlen i węgiel, o tyle już do wytworzenia chociażby aminokwasów, czy kwasów nukleinowych, czy różnych enzymów, potrzebne są również inne pierwiastki, jak na przykład fosfor, azot czy siarka. I dlatego tak ważne jest, żeby rośliny miały dostęp do soli mineralnych, czyli właśnie różnych pierwiastków w postaci jonowej, dlatego że taka postać jest przyswajalna dla roślin. Jeżeli chodzi tak ogólnie o rolę składników mineralnych, no to jest to udział w budowie właśnie podstawowych związków organicznych, Aktywacja enzymów, modyfikacje właściwości błon komórkowych, uczestnictwo w przekazywaniu sygnałów i również osmoregulacja. Sporo z tych funkcji jest tak naprawdę uniwersalna i dla roślin, i dla innych organizmów. To są takie ogólniki, natomiast za chwilę przejdziemy do funkcji poszczególnych pierwiastków, oczywiście nie wszystkich, tylko tych, które są wymagane. Natomiast jeszcze taka ciekawostka wcześniej, mianowicie, że ogólnie w roślinach można znaleźć około 50 różnych pierwiastków, ale tylko kilkanaście z nich to są tak zwane pierwiastki niezbędne, czyli niezbędne roślinie do życia, do funkcjonowania. Które to są pierwiastki, to określono po prostu w ten sposób, że hodowano rośliny na tak zwanych podłożach selektywnych, czyli to jest takie podłoże, które zawiera wszystkie pierwiastki, które podejrzewamy, że są potrzebne roślinie do życia, poza jakimś jednym. No i wtedy możemy ocenić, jak roślina sobie radzi bez tego jednego pierwiastka, ewentualnie jakie są objawy niedoboru. Warto też wspomnieć, że u roślin istnieje coś takiego jak pierwiastki korzystne. I to są takie pierwiastki, które nie są niezbędne do życia, ale jeżeli występują, to poprawiają dobrobyt niektórych roślin. Po prostu one mają się wtedy lepiej. Jest to na przykład sód czy krzem. Co ciekawe, zauważcie, że sód, na przykład dla nas, dla zwierząt, jest absolutnie niezbędny do życia. Natomiast dla roślin po prostu bywa przydatny. To też ma praktyczne implikacje, o których później wspomnę. Z kolei z niektórymi innymi pierwiastkami sytuacja jest jeszcze bardziej skomplikowana. Na przykład glin, czyli aluminium tak zwane, jest dla większości roślin niekorzystny, ale na przykład w przypadku herbaty powoduje stymulację jej wzrostu. To nie jest jakieś super istotne, natomiast pokazuje nam to, że u roślin sytuacja z tymi pierwiastkami czasami jest nieco skomplikowana, ale my nie będziemy się zajmować tymi skomplikowanymi rzeczami, tylko podstawami. I tak, w poprzednim odcinku mówiliśmy, że sole mineralne są pobierane aktywnie przez białka błonowe przy udziale nakładu energii. Warto jeszcze wspomnieć, żebyście tego nie zapamiętali nieprawidłowo, że to nie jest tak, że wszystkie sole mineralne są pobierane na drodze transportu aktywnego. Część jest pobierana również biernie, to jakby jest różnie, zależy od pierwiastka i od sytuacji i tak dalej. Ale przynajmniej część tego transportu zachodzi w sposób aktywny. W każdym razie te białkowe przenośniki są potrzebne nie tylko właśnie w sytuacji transportu aktywnego, ale też dlatego, że być może pamiętacie z tematu o transporcie przez błony komórkowe, że pierwiastki czy też cząsteczki obdarzone ładunkiem nie mogą swobodnie przechodzić przez błony komórkowe, nawet jak są bardzo malutkie, nawet jak to są pojedyncze atomy pierwiastków. Potrzebują specjalnych kanałów białkowych czy przenośników różnego rodzaju, żeby mogły być pobierane do komórek. Jeżeli chodzi o lokalizację, czyli gdzie dokładnie, w którym miejscu rośliny pobierane są składniki mineralne, to jest to strefa włośnikowa korzenia. To jest rysunek z odcinka o organach roślinnych. W ogóle tutaj w tym odcinku będzie sporo obrazków zapożyczonych gdzieś tam z poprzednich nagrań, bo będziemy dużo nawiązywać do tego, co było. W każdym razie strefa włośnikowa to jest ta strefa na korzeniu, gdzie występują te takie małe wypustki, czyli włośniki, które bardzo znacząco zwiększają powierzchnię wchłaniania, zarówno wody, jak i soli mineralnych. Warto dodać, że transport jonów jest selektywny, to znaczy roślina może pobierać sobie z gleby określone jony wedle swoich potrzeb. To nie jest tak, że bierze wszystko jak leci i nie ma na to żadnego wpływu. Następnie te sole mineralne są transportowane w obrębie rośliny i to zarówno przez floem, jak i przez ksylem, czyli przez drewno i łyko. Tutaj w zależności od pierwiastka czy od formy przyswajalnej danego pierwiastka to może być różnie z tym transportem. I teraz zanim przejdziemy jeszcze do tych form przyswajalnych pierwiastków i ich funkcji w roślinie, to musimy wspomnieć o tak zwanym zjawisku suszy fizjologicznej. Ono też jest wymienione w podstawie programowej, ale tak naprawdę to jest zjawisko, z którego każdy powinien zdawać sobie sprawę, bo ono ma dość praktyczne przełożenie. Polega to na tym, że roślina może mieć problem z pobieraniem wody, nawet jeżeli ta woda jest dostępna w glebie, ale równocześnie w tej glebie występuje wysokie stężenie soli mineralnych lub jakichś substancji rozpuszczonych, chociażby zwykłej soli kuchennej, czy też takiej soli, jaką się posypuje chodniki, to jest mniej więcej to samo. Oczywiście chodzi tutaj znowu o dobrze Wam już znane zjawisko osmozy, czy też o tę różnicę potencjału wody, która w tym przypadku robi się niekorzystna, jeżeli chodzi o roślinę. Dlatego, że jeżeli jest bardzo wysokie stężenie soli w roztworze glebowym, wyższe niż w komórkach korzenia, no to woda siłą rzeczy będzie wychodzić z rośliny, z komórek rośliny do gleby. Więc w takiej sytuacji nawet jeżeli w glebie fizycznie jest ta woda, to ona osmotycznie nie będzie wchodzić do komórek. Będzie się zachowywać zgodnie z gradientem stężeń substancji rozpuszczonych. I na tym właśnie polega zjawisko suszy fizjologicznej. Ono wyjaśnia, dlaczego wysokie zasolenie gleby jest szkodliwe dla roślin. Oczywiście istnieją rośliny przystosowane do życia na wysokim zasoleniu, ale mają do tego specjalne adaptacje. Większość roślin jednak tego nie toleruje. Kolejny dowód na to, że co za dużo to niezdrowo. I teraz już wracając do pobierania soli mineralnych potrzebnych roślinie, jakie mamy formy przyswajalne poszczególnych pierwiastków. I zaczniemy od azotu. Azot jest szczególnie kluczowy, jeżeli chodzi o wzrost roślin. I jest on pobierany głównie w postaci jonu azotowego 5.
Tutaj napisałam azotanowy, powinien być właściwie azotowy 5 po prostu, czyli NO3-, albo w postaci jonu amonowego, czyli NH4+. Dlaczego oznaczyłam go w ten sposób, to być może kojarzycie. A chodzi o to, że o ile dla roślin jon amonowy jest po prostu przyswajalną formą azotu, którą mogą sobie pobierać z gleby, o tyle dla zwierząt jest to związek bardzo toksyczny. Powstaje w wyniku metabolizmu aminokwasów i na przykład u nas czy u wielu zwierząt mamy specjalny cykl mocznikowy. Macie odcinek na temat cyklu mocznikowego, w którym ten jon amonowy jest przekształcany, jest unieszkodliwiany przez przekształcenie w mocznik, który jest dużo mniej toksycznym związkiem i jest następnie wydalany z organizmu. Mocznik też może być źródłem azotu dla roślin, aczkolwiek nie bezpośrednio, dlatego że tak jak mówiłam, rośliny przyswajają pierwiastki w postaci jonów, mocznik nie jest jonem, więc on musi być najpierw przekształcony do jonu amonowego i taki proces zachodzi jak najbardziej w glebie. Wspominam też o tym moczniku, dlatego że jest on bardzo istotnym nawozem. Bardzo powszechnie jest stosowany jako nawóz, to znaczy 90% światowej fabrycznej produkcji mocznika ma właśnie takie przeznaczenie. Jest on bardzo wydajnym źródłem azotu dla roślin, no ale musi się najpierw właśnie rozpuścić, czy być przekształcony do tych jonów amonowych w glebie. Więc tutaj możemy dać taki nawias, że mocznik też jest źródłem azotu, ale pośrednio. Dopisałam tutaj trudniej, że jon amonowy jest przyswajalny trudniej niż jon azotanowy. I tu nie chodzi o to, że roślina sama w sobie ma jakiś problem z pobieraniem tego jonu amonowego. Chodzi o właściwości gleby. Mianowicie różnego rodzaju cząstki tworzące glebę, to jest cała mieszanina różnego rodzaju cząstek różnego pochodzenia. W każdym razie mają one w dużej mierze ładunek ujemny, mocno ujemny. No, jak wiecie, ładunki przeciwne się przyciągają, więc jeżeli w glebie jest dużo tego ładunku ujemnego, no to on będzie zatrzymywał, będzie jakby wiązał cząsteczki o ładunku dodatnim. Więc takie na przykład jony amonowe czy inne kationy będą trudniej pobierane z gleby, bo są w niej zatrzymywane przez ten ładunek ujemny gleby. Rośliny też mają na to sposoby, to znaczy na przykład wydzielają aktywnie protony do gleby, protony w sensie H+, i te protony wypierają te inne kationy z gleby, niejako neutralizując ten ujemny ładunek, dzięki czemu rośliny mogą pobierać różnego rodzaju kationy z gleby, nawet jeżeli jest to nieco utrudnione. W każdym razie chodzi o to, że z tych dwóch form jon azotanowy, ponieważ ma ładunek ujemny, będzie przyswajalny łatwiej. I ogólnie rzecz biorąc, jony, które mają ładunek ujemny, aniony, one będą przyswajane przez rośliny łatwiej, właśnie z tego względu, że nie są tak zatrzymywane w glebie.
Jeżeli chodzi o znaczenie azotu, to tak naprawdę ono jest podobne jak u innych grup organizmów. Czyli azot jest składnikiem białek, ponieważ znajduje się w grupie aminowej aminokwasów, jest składnikiem kwasów nukleinowych, bo wchodzi w skład zasad azotowych, które są istotnym elementem kwasów nukleinowych, a także jest składnikiem chociażby niektórych koenzymów. Więc to nie są jakieś takie funkcje unikalne dla roślin, są one podobne jak u innych organizmów. Natomiast rzeczywiście azot powoduje intensywny wzrost roślin. Dlatego to właśnie nawozy azotowe są takie powszechne i są produkowane w tak ogromnych ilościach globalnie, bo jeżeli chcemy uzyskać istotny przyrost biomasy jakichś upraw, to azot jest tutaj faktycznie boosterem. Oczywiście istnieją też naturalne sposoby wzbogacania gleby w azot, nie trzeba koniecznie używać nawozów syntetycznych. Następnie mamy siarkę i tutaj jeżeli chodzi o postać przyswajalną, to jest to jon siarczanowy 6, czyli SO4 2-. Znowu jest to anion, czyli będzie stosunkowo łatwo pobierany przez rośliny, ale może to być również tlenek siarki pochłaniany przez liście z atmosfery. Czyli to jest postać pobierana z roztworu glebowego, to jest postać pobierana z atmosfery. Znowu, jeżeli chodzi o rolę siarki, o jej znaczenie, to podobnie jak u innych organizmów jest ona po prostu składnikiem dwóch aminokwasów, cysteiny i metioniny. Napisałam tutaj ewentualnie trzech, dlatego że jest jeszcze cystyna, ale cystyna jest po prostu dimerem cysteiny, więc niekoniecznie musimy ją traktować jako osobny aminokwas. Tak czy inaczej, siarka jest składnikiem niektórych aminokwasów, tak zwanych aminokwasów siarkowych, a zatem jest składnikiem białek. Tutaj starałam się oddać artystycznie białko, które posiada na przykład mostki dwusiarczkowe w swojej strukturze, czy jakieś tam siarkowe łańcuchy boczne. No i u niektórych roślin, na przykład czosnku czy cebuli, siarka nadaje właśnie taki ostry smak, powoduje, że płaczemy przy krojeniu cebuli, bo po prostu kwas siarkowy się ulatnia i daje nam po oczach. Następny pierwiastek to fosfor. I tutaj już nie musicie znać form przyswajalnych, tylko dla siarki i azotu one Was obowiązują. Co do pozostałych pierwiastków, to interesuje nas tylko ich znaczenie. No i fosfor jest również składnikiem kwasów nukleinowych, tworzy wiązania fosfodiestrowe w DNA chociażby, jest składnikiem fosforanów nukleozydów, czyli chociażby ATP. Między atomami fosforów występują te tak zwane wiązania wysokoenergetyczne w ATP. No i jest też składnikiem chociażby fosfolipidów tworzących błony komórkowe. Czyli też są to funkcje w sumie uniwersalne dla innych organizmów.
I pewnie bylibyście w stanie je już wymienić na tym etapie. Następnie magnez. I tutaj znaczenie jest akurat już charakterystyczne dla roślin, ponieważ magnez jest składnikiem chlorofilu. Występuje tutaj w centrum cząsteczki chlorofilu, o czym zresztą wspominaliśmy przy okazji chociażby omawiania procesu fotosyntezy. Poza tym ma też podobne funkcje jak u innych organizmów, czyli jest składnikiem wielu enzymów oraz na przykład bierze udział w składaniu podjednostek rybosomów. I ostatni pierwiastek, który nas interesuje, to potas. I tu być może pamiętacie już z poprzedniego odcinka, że potas razem z jonami jabłczanowymi bierze udział w mechanizmie otwierania i zamykania aparatów szparkowych, a także w innych tak zwanych ruchach turgorowych. No i poza tym w ogóle bierze udział w osmoregulacji, w utrzymaniu równowagi jonowej, czyli znowu podobnie chociażby jak u nas, czyli u zwierząt. Poza tym jest też aktywatorem ponad 50 różnych enzymów. I teraz jeszcze taka dygresja na temat potasu, dygresja, ale o znaczeniu praktycznym, mianowicie, że potasu jest właśnie szczególnie dużo w pokarmach roślinnych. Natomiast w pokarmach zwierzęcych przeważa sód. Zarówno potas, jak i sód są kluczowymi składnikami dla działania naszego układu nerwowego, dla pracy serca itd. Ich niedobory generalnie przy współczesnej diecie w miarę zrównoważonej raczej nikomu nie grożą, ale jeżeli ktoś jest na przykład na bardzo restrykcyjnej diecie roślinnej, unika soli jak ognia i w ogóle, no to możliwe są te niedobory sodu, które są niebezpieczne, należy na to uważać. No albo w drugą stronę, jeżeli ktoś ma naprawdę w głębokiej pogardzie wszelkie pokarmy roślinne, no to ewentualnie powinien zwrócić uwagę na poziom potasu. Niedobory potasu czy zaburzenia poziomu potasu są naprawdę niebezpieczne dla życia, mogą zaburzać pracę serca i może się to faktycznie źle skończyć. Dlatego też nie należy brać suplementów zawierających potas od tak sobie, o ile z magnezem nie ma tego problemu, ryzyko przedawkowania magnezu jest niewielkie, po prostu dostaje się biegunki, natomiast w przypadku potasu jest to bardziej niebezpieczne. W każdym razie podsumowując, potas i magnez mają takie funkcje najbardziej specyficzne dla roślin, powiedzmy, natomiast te pozostałe pierwiastki, które wymienialiśmy, mają w większości podobne funkcje jak u nas, u innych zwierząt czy u innych organizmów. Jeżeli chodzi o objawy niedoboru, to właściwie Was nie obowiązuje, to nie jest wyszczególnione w podstawie programowej, że macie znać objawy niedoboru. Wspomnę tylko o tym trochę ze względów praktycznych, że przykładowymi objawami niedoboru różnych składników mineralnych może być tak zwana chloroza, czyli po prostu żółknięcie liści.
utrata w nich chlorofilu. Może być nekroza, czyli pojawianie się tak zwanych zmian nekrotycznych, czyli po prostu martwica tkanek, takie plamy czarne na liściach. No i wreszcie deformacje organów. To po prostu warto wiedzieć, że jeżeli z rośliną się coś dzieje, to niekoniecznie muszą to być jakieś pasożyty, czy niedobór wody, czy nadmiar wody, o którym mówiliśmy ostatnio, ale może to być po prostu niedobór jakiegoś składnika mineralnego. Wiedza, która może być przydatna, jeżeli lubicie hodować roślinki. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o odżywianie mineralne roślin. Dziękuję serdecznie wszystkim wspierającym, zarówno przez zrzutkę, jak i przez Buy Coffee To, jak i tym, którzy wspierają mnie bezpośrednio przez YouTube'a. Tych osób jest obecnie najwięcej. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie. Jest ono naprawdę istotne w tym momencie. Zachęcam Was również do wspierania nawet najmniejszą, najbardziej symboliczną kwotą, jeżeli oczywiście możecie sobie na to pozwolić. Jeżeli nie, to udostępnianie moich filmów, komentowanie, lajkowanie, cokolwiek, to też jest rodzaj wsparcia i też Wam za to dziękuję. A wszystkim w ogóle dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.